Nie pytając się o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytając się o imię, walczą z ostrym cieniem, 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 Secret Service'em, służbami. Mi, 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 mi. Dobra, posłuchajcie. Dzisiaj pół żartem, pół serio będziemy tak rozmawiać, tam będę polemizował. I chodzi mi o to, że na czym polega efekt Konrada Wallenroda Mickiewicza, czy tam inaczej koń trojański. Jeżeli jest na przykład jakiś temat, który jest niewygodny systemowi, tak, danego kraju, to co teraz taki cień, shadow, cień Secret Service robi na przykład? Oni sami nominują kogoś, żeby założyć na przykład jakąś grupę w taki prosty sposób na Facebooku, tak? I chodzi o to, żeby te osoby, które chcą się wypowiedzieć na ten temat, zamknąć. Na przykład ta osoba tworzy grupę na tym Facebooku, to jest taki przykład, ale ta grupa jest niewidoczna, nikt nic nie wie, oni mają kółko wzajemnej adoracji. Są zamknięci, słuchajcie, mają zwykłe kółko i nie wiedzą, że ta osoba, która niby jest firerem, firerką tej grupy, nie? Ona gra przeciwko nim, nie? Ej, to mniejsza z tym, jest to nieważne w tym przypadku. Ważne, że masz w kółku te osoby, które są, powiedzmy, niewygodne systemowi. One tutaj są w tym kółeczku, one tu robią bla, bla, bla i to jest dobrze. Jest spokój, nie? Z jedną grupą. No niestety obecnie jest troszkę gorzej, bo ludzie zaczynają myśleć. Naprawdę. Bardziej niż kiedyś i są niedoceniani przez serwisy, przez swoje państwo, przez swoich rządzących. Naprawdę. Bo inteligencja, wiedza, uduchowienie to są dwie różne rzeczy, tak? Są społeczeństwa, które są bardzo inteligentne z różnych powodów, ale są na przykład głupie, bo nie uczyli się w szkole, tak? Nie czytali książek itp., ale oni mogą wiedzę dostać. I teraz się postaram wam tej wiedzy troszeczkę po prostu przekazać. I teraz o co tutaj chodzi, słuchajcie. Co do na przykład Marilyn Monroe, taki przypadek. Targeted individual, osoba targetowana, nie pasująca do systemu, to była Marilyn Monroe. A teraz można mówić, a, ale to by wypadek. Oczywiście, żeby wypadek. O to chodzi, żeby wszyscy tak myśleli, kochani. Jak wszyscy uwierzą, żeby wypadek, to jest sukces! Bo ona sama popełniła samobójstwo.
Nie, że ją ktoś sprzątnął. Nie. Szóstki jej nie sprzątły, oko, iluminacja. Nie. Po prostu tak wyszło. Tak wyszło, że sama chciała iść. Ale dobra, mniejsza z tym teraz. Posłuchajcie dalej. Teraz będziemy przekazywać wam wiedzę, czyli w moim przypadku ja. I mamy rok 1819-1820. Zobaczcie, 200 lat temu. 200, napiszę wam to nawet. 200 lat temu odkryto zjawisko elektromagnetyczności i powstał galwometr. Jeszcze raz, galwometr powstał. Co można było robić? Można było mierzyć EKG serca, fale, tu są fale, tu i tu w człowieku, w dwóch miejscach. Ziemia to jest wielka fala, tak? Wielkie pole magnetyczne. A człowiek ma tu i mózg. EKG i EEG mózgu. Można było mierzyć i widzisz taki ślaczek widzisz, zobacz, tak? To jest ta fala. Raz jest tak, raz tak, raz tak. To jest ta fala, nie? Znacie to, kiedyś tam widzieliście gdzieś na telewizji albo coś i okej. I teraz wyobraźcie, jak badali ten mózg, te 200 lat temu, 200, nie teraz, nie 50, nie 20, <laughs> nie 30. To jak ktoś mówił A, to ta fala była troszkę inna. Kochani, fala była troszkę inna. Mówił A, mówił B, też była inna. Teraz mówił A, ale ciszej. Mówił A, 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 A. I jeszcze ciszej A mówił i też ta fala była inna. Słuchajcie, on szeptem mówi, on już nikt go nie słyszy i też ktoś zarejestrował, że on mówi A. No, 200 lat temu! Nie uwierzylibyście. Sam nie uwierzyłem na początku, bo nie wiedziałem tego. Naprawdę. Dlatego tam żadnego zarzutu w waszym kierunku. To nie jest żaden zarzut, czy tam wyrzut z mojej strony, bo sam nie wiedziałem, to jest ciężko wiedzieć. Ale teraz popatrzcie. Czyli mierzyli te fale, no i jak coś tam mówisz, czy tam coś szepcesz, czy tam coś cicho nawet myślisz. No naprawdę. Też inna jest fala. Ale to mniejsza z tym. To było 200 lat temu. 200 lat temu i teraz przechodzimy do roku troszkę wcześniejsze, 1898. 98, czyli jakieś ponad 120 lat temu, tak? Czyli 120 lat temu. Czy 122 nawet, mniejsza z tym. <clears throat> 1898 teraz, słuchajcie. Niejaki Tesla, słuchajcie. Niejaki Tesla, nie Tesla, co jeździ samochód, Tesla, jak będziecie widzieli Teslę na drodze, to sobie pomyślcie Tesla. 1898 wynajduje pierwszą zdalnie sterowaną łódź podwodną. Coś jak zabawki, tylko że w wodzie morskiej, czyli jeszcze gorzej. <laughs> 1898, słuchajcie. Pierwsza zdalnie sterowana łódź podwodna. No dobra. Przechodzimy teraz dalej, słuchajcie.
Tak was troszkę chcę naświetlić, tak? Ziluminować, żebyście troszkę wiedzy zaczerpnęli, bo inteligencja to jest fajna sprawa, ale trzeba jeszcze wiedzy mieć. Czyli 1898. Przechodzimy dalej. 1936 wybucha druga wojna światowa. I tutaj są co? Jest energia, jakieś iskry idą, ludzie nie wiedzą, o co chodzi, tak? Ludzie nie wiedzą, o co tu chodzi. Jakieś pioruny są, tego. No słuchajcie, no 1898 a 1936, no to jest jakieś 38 lat, tak? No inżynierowie nie spali. Słuchajcie, prawie 40 lat, no inżynierowie nie śpią. Jak? Przepraszam, jak się zmienia, słuchajcie, świat w przeciągu 10 lat? Pod względem technicznym. No oni tutaj nie spali. Uwierzcie mi, też byli nawet może mądrzejsi ludzie niż teraz. I nie spali. I teraz przechodzimy dalej, tak? Druga wojna światowa, przechodzimy teraz dalej. Ci uczeni zostali przyjęci przez Amerykanów później, ci co pracowali nad tą, ale to inni też pracowali. I teraz słuchajcie, jest rok 1974, 74, pojawiają się programy, te odbiorniki telewizyjne, ręce, które leczą, ręce, które leczą. <laughs> I słuchajcie, 1974, tutaj dochodzi do przesłania głosu do głowy, tak zwany voice to skull. Przesyłają głos do głowy z odległości 2 kilometrów. No, ale jak w 74 to jest patent, bo to jest patent, tak, tutaj, to jest patent, to już działało jakieś, powiedzmy, 10-20 lat temu, tak. Ale tak się można pośmiać z ludzi, bo ten stan techniki, który my znamy obecnie, to jest zacofanie o jakieś 60 lat. Ludzie nie wiedzą tak naprawdę, w jakim stanie technicznym jest obecnie świat, tak? To się ukrywa. Właśnie z tego powodu to, co słyszycie w tych filmach science fiction, z jakieś 95,5%, nie? To już istnieje naprawdę. No dobra, <clears throat> teraz przechodzimy dalej może. Co tutaj chciałem powiedzieć jeszcze? A chyba powiedziałem nawet wszystko. Czy nie? To powiedziałem, to powiedziałem. Aha, może wam... Aha, są te patenty, tak? Jest tutaj wiele tych patentów. Google. Google to znaczy okulary, żebyście patrzyli, tak? Tylko one są po angielsku, czy tam po niemiecku. Nie wszystkie są przetłumaczone na język polski. Może się komuś zechce to przetłumaczyć, czy tam przerobić te programy, które ja stworzyłem, tak? Bo ja mam jedyny cel mam taki, żeby po prostu no, ludzi oświecić, czyli iluminację im zrobić i im przekazać tę wiedzę i to jest mój cel. Nie mam tutaj na celu, nie wiem, Jakiś, nikt mi nie robi dobrze. Jak mi dajesz subskrypcję, lajka i przekazujesz linka dalej, to mi nie robisz dobrze. Tylko ewentualnie sobie, czy tam nowym pokoleniom. Mi naprawdę <laughs> nie. I posłuchajcie dalej. Jeżeli chodzi o... To jest, słuchajcie, to jest, nawiasem mówiąc, to jest takie jajko, nie? Coś tu się wykluwa, nie? I co tu już chciałem powiedzieć? Co tu chciałem powiedzieć? No świat jest troszkę inny niż nam się wydaje i stan techniczny, który znacie obecnie, no jest zgoła dziwny, tak? Bo jest to stan stary techniczny obecny na świecie. Technika jest dużo bardziej do przodu niż się wam wydaje. I jedyna rzecz, która, aha, jeszcze coś chciałem powiedzieć, a to nie zaraz. Jedyna rzecz, która mnie ratuje jako osobę, która mówi o takich dziwnych teoriach spiskowych, to są patenty. Gdyby nie było patentów, to nikt by mi w to nie uwierzył, jaka może być broń, tak, jaki może być stan techniki tego świata, ale dzięki temu, że są patenty, tak, to to ratuje mnie przed tym, że ktoś mnie weźmie za kompletnego wariata. No, za kompletnego, bo ja nie mówię, że nie jestem wariatem, w ogóle. Ale że za kompletnego mnie ktoś weźmie, tak? Bo może akurat trochę prawdy jest w tym, co mówię. Aha, i to jest nieprawda, słuchajcie. To jest nieprawda, że są takie malutkie chipy, które mają 1/20 grubości włosa. 1/20 grubości włosa. Takie chipy z Hitachi. No i że one mają GPS, nie? I że można by to właściwie do szczepionki dać, do różnych innych środków, nie? I można by zaszczepić ludzi, nie? I oni by z GPS-em chodzili w głowie tam czy tam w innej części ciała, nie? I można by ich z każdego miejsca namierzyć, nie? To jest nieprawda. Naprawdę. I to jest nieprawda, słuchajcie, że można na przykład, jak jesteś chory, nie? Można takie fale, te mózgowe, co wam mówiłem, nagrać, jak na magnetofon. Kiedyś były takie stare magnetofony, nie? Można nagrać te fale i później komuś innemu zaszczepić te fale i będzie na przykład, jak cię boli, czujesz się niedobrze i chce ci się żygać, wymiotować, nie? I dasz te fale drugiej osoby, nie? On też to będzie czuła. Naprawdę. Jest to nieprawda. Jest to science fiction, kochani. No, no.
No! No i tak to jest, słuchajcie. To jest wszystko science fiction. Ale o to chodzi, nie? W tej wolności wypowiedzi, żeby po prostu no se po science fictionować troszkę. No czemu by nie? Tak samo jak wirusy. To jest nieprawda, że się patentuje wirusy i że się wynajduje antywirus i wirus. Antywirusy <laughs> dostają wybrani. Iluminacja. A ci drudzy nie, to nie dostaną. Niech walczą. Nie, to nieprawda wszystko. Nie. Nie. Nie, nie, nieprawda. No i ten chip to też nieprawda. Nie. Aha, i on nie ma bateryjki. Naprawdę. To jest akurat prawda. Ale to jest taki inny patent. On energię bierze z ciała ludzkiego, z ciepła. Taki amerykański. Słodcy Amerykanie. Ale to jest też science fiction. To jest nieprawda, naprawdę. No. To jest nieprawda wszystko. No. Że jak przechodzisz przez bramki, na przykład w galerii handlowej, nie? Że cię mogą zarejestrować. <laughs> No to jest nieprawda wszystko. Naprawdę. Nie wierzcie w to. Jest takie tylko głupoty gadam, nie? Żeby się pośmiać, nie? I nie wiem, może na koniec po prostu wam pokażę takie pocztówki, nie? Tak, żeby się wszyscy pośmiali, no. Żeby się pośmiać, że nic nie ma, że jest jak jest, no. No i tyle, no. No, słuchajcie, a tu wam takie pocztówki pokażę może, o. Mówię wam, wypuśćcie go, wypuśćcie go, kochani, wypuśćcie go, a będzie śmiesznie na tym świecie jeszcze. Tutaj, zobaczcie. Tam ich jest wielu tych bożków, coście se, czy ktoś tam wam stworzył. Tam jest wielu tych bożków. To są tylko ludzie, którzy należą tylko do tego, wielu z nich, do tego ugrupowania tajemniczego oczywiście. No, trzeba zachować odstęp, bo inaczej po prostu, no wiecie, no, jak nie ma odstępu, nie, to później jest to. Gdyby nie było tych patentów, słuchajcie, kto by w to uwierzył?
Teraz te patenty, słuchajcie. To są nieliczne patenty. Tylko 3 wybrałem, ale takie dość ciekawe. Można po prostu, nie wiem, jak tam ktoś z młodzieży ogląda, nauczyciela zapytać o te patenty na lekcji. Zapytajcie, przecież to nic nie kosztuje was. Tu są takie ciekawe fale. Są różne fale. Jedne działają pozytywnie na nas, inne działają negatywnie.